Bóg jest zawsze dobry. Powiedzcie to ze mną, powiedzcie to ze mną. Bóg jest zawsze dobry. On bardzo mnie kocha, powiedzcie to. On bardzo mnie kocha. Dla Niego nie ma rzeczy niemożliwej.
Dla Niego nie ma rzeczy niemożliwej.
A ofiara Jezusa jest wystarczająca i uczyniona raz na zawsze.
Ofiara Jezusa wystarczająca i uczyniona raz na zawsze.
Specjalnie tak troszkę was pomęczyłem z tym, ponieważ to są takie, wydaje się, że to są rzeczy oczywiste, ale one nie są zawsze oczywiste. Nasze serce i nasz umysł czasami o tym zapomina. Dlatego Słowo Boże mówi wielokrotnie, abyśmy przypominali sobie pewne rzeczy, abyśmy przypominali sobie, abyśmy jeszcze raz, jeszcze raz wracali do pewnych historii, do pewnych wydarzeń, do pewnych sytuacji. Stąd mamy Słowo Boże, które nas poucza, które jest napisane i do którego możemy wrócić. Mamy dzisiaj kilka świadectw, ale mam na sercu również, abyśmy tak chwilkę się podzielili Słowem Bożym. I to, co jest tak mocno w moim sercu ostatnio, to przeczytam. To jest Izajasz 54. Znacie na pamięć? Prawie? 53 znasz na pamięć, a 54 mniej więcej coś tam kojarzysz, co tam jest? No ale coś tam mniej więcej tak kojarzysz, to tam 53, 54. Niektóre rzeczy już mamy tak oczytane, że dlatego mówię właśnie, wracamy do pewnych słów. I na przykład 54:10 mówi, choćby się góry poruszyły i pagórki się zachwiały, jednak moja łaska nie opuści cię, a przymierze mojego pokoju się nie zachwieje, mówi Pan, który się nad tobą lituje. Wiecie, łatwo nam się to czyta dziś, kiedy jesteśmy nauczeni po prostu Słowa Bożego według Nowego Testamentu, ale wyjmijcie całkiem Nowy Testament i zrozumienie Nowego Przymierza, weźcie Księgi Mojżeszowe i wtedy przeczytajcie ten werset. On nie do końca jest tak jasny, jeżeli opierasz się tylko na prawie Mojżesza. Nie do końca jest to dla ciebie wszystko jeszcze jasne, dlatego że prawo Mojżesza było troszeczkę, takie troszeczkę bardziej szorstkie, takie bardziej radykalne, ponieważ jakby pokazywało, że jeśli pewne rzeczy wypełnimy i będziemy żyć według pewnych zasad, to Bóg będzie nas błogosławił, a jeżeli opuścimy te zasady, to Bóg nie będzie nas błogosławił. Czyli, że to przymierze po prostu się jakby było zależne bardzo od ludu Bożego. Ale zanim przyszedł Mojżesz, był już Jezus. Zanim przyszedł Mojżesz, Jezus był przygotowany jako baranek Boży dla zgładzenia naszych grzechów. Zanim Bóg sam ręką Bożą nadał prawo Mojżesza, już zaplanował zbawienie przez baranka Bożego i przez łaskę Bożą.
A Mojżesz został nazwany przewodnikiem do zbawienia według Jezusa. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to jest przymierze pokoju. Jest to przymierze pokoju. Ofiara Jezusa jest wystarczająca i uczyniona raz na zawsze. Wystarczająca i uczyniona raz na zawsze. Do różnych sytuacji swojego życia możesz ją sobie dzisiaj powiedzieć. Ofiara Jezusa jest wystarczająca i uczyniona raz na zawsze. I jeżeli teraz będziemy wracać do starego sposobu myślenia, to nie osiągniemy tego, co potrzebujemy. Chyba że zrozumiemy, że ofiara Jezusa jest wystarczająca i uczyniona raz na zawsze, będziemy czerpać z ofiary Jezusa. Przejdziemy ze śmierci do życia. Ponieważ razem z Jezusem zostaliśmy ukrzyżowani i pogrzebani dla starego życia, dla zakonu i dla Mojżesza i zmartwychwzbudzeni do nowego życia, aby Bogu służyć nie według przestarzałej litery, ale według nowości ducha. Według nowości ducha. Zaczynasz Bogu służyć według nowości ducha. Przymierze, o którym Słowo Boże mówi, zapowiada go przez cały Stary Testament, było przygotowane jeszcze przed założeniem świata. Przymierze łaski i pokoju. Przymierze chwały Bożej. Ale coś wam powiem. Przymierze łaski i pokoju ma większe wymagania niż Mojżesz. Ma większe wymagania niż Mojżesz. Tylko że Mojżesz powiedział oko za oko, ząb za ząb. A Jezus mówi, będą cię bić, będą cię opluwać, masz ich błogosławić. Przymierze w Jezusie, w chwale, w łasce Bożej, przymierze chwały ma większe wymagania, dlatego że jest nam dane Boża natura do naszego serca. Wiecie co, ja jakoś ostatnio słabo czuję tą Bożą naturę, tak się przyznam. To wcale nie znaczy, że to przymierze jest nieprawdziwe. To, że czasami czegoś nie czujemy, to wcale nie znaczy, że Słowo Boże jest nieprawdziwe. To, że okoliczności mówią wbrew czasami Słowu Bożemu, to wcale nie znaczy, że one mają rację, a Słowo Boże nie ma racji. Przytoczę jeszcze jeden ulubiony mój werset od jakiegoś czasu. A, bo miałem 54 dalej jeszcze przeczytać, ale to za chwileczkę. To jest 94 psalm. Ja go mocno ostatnio czytam, nawet z moją żoną dyskutujemy o tym, ponieważ jest to mocne słowo i uważam, że bardzo znaczące dla naszej wiary, ponieważ musimy rozumieć i wiedzieć, kim jest Bóg i jaki jest Bóg. Musisz mieć właściwy obraz Ojca, właściwy obraz Boga, żeby we właściwy sposób się modlić i we właściwy sposób wierzyć. Żebyś nie pomylił, kiedy przychodzi diabeł z jakimiś rzeczami do ciebie, żebyś nie nazwał diabła swoim Bogiem. Musisz rozumieć, kim jest Bóg w twoim życiu. Więc Słowo Boże mówi w Psalmie 94, króciutko, żeby nie przedłużać, 20 wers.
20. Czyż z tobą sprzymierzy się sędzia niesprawiedliwy, który wyrządza krzywdę pod pozorem prawa? Nie będę czytał całego kontekstu, ale cały kontekst jest wspaniały tego psalmu. Jest naprawdę bardzo mocny psalm. Jeszcze raz ten wers przeczytam. Spróbuję go skomentować. Czyż z tobą sprzymierzy się sędzia niesprawiedliwy? Bo to jest o Bogu. Czy z Bogiem sprzymierzy się sędzia niesprawiedliwy, który wyrządza krzywdę pod pozorem prawa? Sędzia niesprawiedliwy to jest diabeł, który próbuje ciebie osądzić. I Bóg mówi, że przez swoje słowo Bóg mówi, że ja nie sprzymierzę się z sędzią niesprawiedliwym. A sędzia niesprawiedliwy, wiecie co wykorzystuje, żeby wyrządzić tam krzywdę? Bo to jest napisane, który wyrządza krzywdę. Wiecie co wykorzystuje? Prawo. Diabeł wykorzystuje prawo, żeby wyrządzić nam krzywdę. Literę prawa. Tak, dokładnie, bardziej literę prawa bym powiedział. Zrozumienie literalne prawa. Bo samo prawo też wskazuje na Jezusa, wskazuje na zbawienie z łaski. Dlatego teraz przejdźmy do 54 Izajasza, przepraszam, 54 Izajasza. Jeszcze dalej. Od 14 wersetu. Znacie to na pamięć. Może niektórzy z was mają to nawet napisane na jakimś kalendarzu albo na jakiejś tablicy. Znacie to na pamięć te wersety. Ale w tym kontekście, o którym mówię, przeczytajmy to teraz. Będziesz mocno ugruntowany na sprawiedliwości, dalekie od ucisku, bo nie masz powodu się bać, i od przestrachu, bo nie zbliży się do ciebie. Czytajmy dalej, aż do końca tego rozdziału. Oto gdy kto na ciebie będzie nastawać, to nie ode mnie to wyjdzie. Gdy kto na ciebie będzie nastawać, padnie z twojej ręki. Ja bowiem stworzyłem, czyli ten kowal, ten przeciwnik jest stworzeniem Bożym, więc nie musisz się go bać. Kowala, który rozdmuchuje żar w węglu i wyrabia przydatne dla siebie narzędzia, lecz ja też stworzyłem niszczyciela, aby wytracał. Dlatego żadna broń ukuta przeciwko tobie nic nie wskóra, a każdemu językowi, który w sądzie przeciwko tobie wystąpi, zadasz kłam. Takie jest dziedzictwo sług Pana i ich sprawiedliwość ode mnie pochodzi, mówi Pan. Ja lubię czasami, żeby złapać sens pewnego zdania, pewnej Bożej wypowiedzi, ponieważ tłumaczenie jest, prawda, przełożone na naszą gramatykę, jest dla nas przygotowane. Być może, że czasami to tłumaczenie, prawda, znaczy te zdania były odwrotnie powiedziane, więc miały większy wyraz. Dlatego próbuję czasami od tyłu na przykład pewne zdanie powiedzieć, tak? Troszkę zaprzeczyć zaprzeczeniem i tak dalej, przeciwstawić się potwierdzeniu. Od tyłu. I ich sprawiedliwość ode mnie pochodzi, mówi Pan. Bez sprawiedliwości mamy jakieś dziedzictwo. Bez Bożej sprawiedliwości, której jesteśmy okryci, to dziedzictwo nie działa.
Bez Bożej sprawiedliwości nie jesteś w stanie zadać w sądzie, czyli przeciwko temu sędziowi niesprawiedliwemu, kłam jemu. Bez dzieła Jezusa Chrystusa, bez Jego krwi, bez Jego zbawienia nie jesteś w stanie wystąpić przeciwko diabłu. Na podstawie czego? Własnych uczynków? Na podstawie własnej sprawiedliwości? Nie mamy szans. Jeżeli chcesz wystąpić przeciwko sędziowi niesprawiedliwemu, musisz wystąpić jako w białych szatach. Całkowicie w białych szatach. Okryty sprawiedliwością Jezusa od początku do końca. Co Paweł powiedział? Nie mam już dłużej własnej sprawiedliwości. Nie mam już dłużej własnej sprawiedliwości. To nie jest moja sprawiedliwość. Zbawienie nie pochodzi ode mnie, zbawienie pochodzi od Boga. On ciebie okrył swoją sprawiedliwością. Abyś z tego miejsca wystartował w swoim życiu. Abyś z tego miejsca ruszył. I wtedy szkolił się i kształtował swoje serce w dobrych uczynkach. Najpierw stańmy w Bożej sprawiedliwości i z tego miejsca wystartujmy w dobrych uczynkach, aby być błogosławieństwem dla innych, aby położyć życie dla innych, za swoją służbę, za Kościół, za dzieci, za innych ludzi, za niezbawionych. Ale najpierw zasiądźmy, odpocznijmy w tym odpocznieniu, o którym mówi list do Hebrajczyków. Odpocznienie Boże, zbawienie w Jezusie, to jest odpocznienie Boże. Bóg nawet powiedział, że to jest przykazanie. Mówicie o przykazaniach Bożych w Nowym Testamencie, a pomijacie przykazanie odpocznienia Bożego. Czyli zasiąść w wierze tego, co Jezus uczynił raz na zawsze, w pełni, dokonane dzieło. Jest to przykazaniem Bożym, abyś zasiadł w tym. Aby to miało wpływ na twoje życie, aby to zmieniło ciebie. Bo tu nie chodzi o to, żebyś tylko wiedział to literalnie, abyś miał tylko kartkę w kalendarzu, ale żeby to przemieniło twoje życie. Aby to było połączone z twoją wiarą. Posłuchajmy, co komentuje Paweł, apostoł, Hebrajczyk z Hebrajczyków, faryzeusz z faryzeuszy, uczony w piśmie. Nie tak łatwo go zagiąć. Nie tak łatwo. Można chrześcijan zagiąć za nieznajomość pisma, ale takiego faryzeusza to nie było łatwo zagiąć. I on jedyny mógł naprawdę z faryzeuszami dyskutować, bo wiedział jak. Ja się nie podejmuję. Z niektórymi faryzeuszami, mam na myśli tutaj uczonych w piśmie dzisiaj Hebrajczyków, czyli ortodoksyjnych Żydów, powiem wam, że mogę im okazać miłość, serce, życzliwość, trochę coś powiedzieć o tym, jak przeżywam Boga, ale jeśli chodzi o spieranie się o teologię, z tego co wiem od niektórych mesjańskich Żydów, którzy pochodzą z takich rodzin, nie zagniemy ich. Mamy za małą wiedzę, wiecie. Oni mają i Talmud, i Słowo Boże, i lata po prostu studiowania. To nie są takie proste rzeczy. Oni muszą widzieć po prostu naszą miłość i życzliwość. Niewiele więcej możemy dla nich zrobić. Chyba że Bóg da nam objawienie. A wtedy ruszajmy do dzieła, do Bogu, do boju. Posłuchajmy, co Paweł komentuje. Ósmy rozdział listu do Rzymian.
8 rozdział od 18. Albowiem sądzę, że utrapienia teraźniejszego czasu nic nie znaczą w porównaniu z chwałą, która ma się nam objawić. Bo stworzenie z tęsknotą oczekuje objawienia synów Bożych. Gdyż stworzenie zostało poddane znikomości nie z własnej woli, lecz z woli tego, który je poddał, w nadziei, że i samo stworzenie będzie wyzwolone z niewoli skażenia ku chwalebnej wolności dzieci Bożych. Ja osobiście wierzę, że ta chwalebna wolność dzieci Bożych to nie jest tylko w niebie. Aczkolwiek tutaj Słowo Boże mówi, że przyjdzie ten czas wyzwolenia ze skażenia, ale ja wierzę, że ta chwalebna wolność dzieci Bożych może objawiać się już w twoim życiu. I to skażenie twojego ciała, czyli tego starego człowieka w twoim życiu, który został pogrzebany razem z Jezusem przez chrzest, w śmierć Jezusa, może już też maleć ten stary człowiek. Dalej czytajmy. Wiemy bowiem, że całe stworzenie wespół wzdycha i wespół boleje aż dotąd. Czasami jak słyszymy, jak jakieś dzieje na świecie, to jest troszeczkę takie wzdychanie stworzenia. Nie tylko ono, lecz i my sami, którzy posiadamy zaczątek ducha, wzdychamy w sobie, oczekując synostwa. Oczekując synostwa. Synostwa. Jesteś synem, a nie niewolnikiem. Oczekując synostwa. Jesteś synem i dziedzicem Królestwa Bożego. Synem, a nie niewolnikiem. Synem i dziedzicem Królestwa Bożego. Lecz i my sami, którzy posiadamy zaczątek ducha, wzdychamy w sobie, oczekując synostwa, odkupienia ciała naszego. W tej bowiem nadziei zbawieni jesteśmy, a nadzieja, którą się ogląda, nie jest nadzieją, bo jakże może ktoś spodziewać się tego, co widzi? A jeśli spodziewamy się tego, czego nie widzimy, oczekujemy żarliwie z cierpliwością. Żarliwie i z cierpliwością. To są dwie takie troszkę przeciwstawne rzeczy. Żarliwie, czyli tak gorąco, wiecie, tak głośno czasami, ale z drugiej strony też z cierpliwością. Bardzo fajne określenie. Podobnie i Duch wspiera nas w niemocy naszej, nie wiemy bowiem, o co się modlić, jak należy. Ale sam Duch wstawia się za nami w niewysłowionych westchnieniach. A ten, który bada serca, wie, jaki jest zamysł Ducha, bo zgodnie z myślą Bożą wstawia się za świętymi. A wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Boga miłują, to jest z tymi, którzy według postanowienia Jego są powołani. Bo tych, których przedtem znał, przeznaczył właśnie, aby się stali podobni do obrazu Syna Jego, a On, żeby był pierworodnym pośród wielu braci. On jest pierworodnym pośród wielu braci. Jesteś w braterstwie z Jezusem. To jest poważna sprawa. To jest to, co na samym początku mówiłem. To jest team z Bogiem. To jest team, przepraszam, może niektórzy nie rozumieją słowa team. To jest ten zespół. Zespół z Bogiem.
A których przeznaczył, tych i powołał. A których powołał, tych i usprawiedliwił. A których usprawiedliwił, tych i uwielbił, wywyższył. Dlatego jest napisane w Słowie Bożym, że nie zasiadamy, nie jesteśmy tutaj na ziemi, jesteśmy wyrwani z królestwa ciemności. I co Słowo Boże mówi? Posadzeni w niebie. To jest to wywyższenie. Cóż wtedy na to powiemy, jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakżeby nie miał z nim darować nam wszystkiego? Któż będzie oskarżał wybranych Bożych? Przecież Bóg usprawiedliwia. Któż będzie potępiał? Jezus Chrystus, który umarł, więcej zmartwychwstał, który jest po prawicy Boga, ten przecież wstawia się za nami. Któż nas odłączy od miłości Chrystusowej? Czy utrapienie, czy ucisk, czy prześladowanie, czy głód, czy nagość, czy niebezpieczeństwo, czy miecz? Jak napisano, z powodu Ciebie codziennie nas zabijają, uważają nas za owce ofiarne. Ale w tym wszystkim zwyciężamy przez tego, który nas umiłował. Albowiem jestem tego pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani potęgi niebieskie, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani moce, ani wysokość, ani głębokość, ani żadne inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Bożej, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Specjalnie to wszystko przeczytałem, dlatego że to jest całym jednym kontekstem komentarza Pawła Apostoła i 9 rozdział to już mówi zupełnie troszkę z innej perspektywy na pewne rzeczy. A więc dzieło Boże, zbawienie Boże zostało doskonale przygotowane i wypełnione dla nas. I właściwie Jezus mówi, bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. Ja swoje ciało oddałem za was, za wielu z was. Bierzcie z tego. Wiecie, kim jest Jeszua? On jest tym Bogiem, który rozmawiał z Mojżeszem w krzaku gorejącym. On jest tym Bogiem, który palcem na górze pisał prawo Boże na tablicach. On jest tym słowem, które Ojciec wypowiedział i powiedział, słowo, niech się stanie światłość. I On potem przychodzi, umiera za ciebie i za mnie. I mówi potem, bierzcie i jedzcie z tego. Przygotowałem wam całe zbawienie, pełnię. Macie pełnię we mnie. Mamy pełnię w Nim. On jest pełnią też wypełnienia się Bożej boskości, obrazu Boga. Dlatego jeżeli nie będziemy brać z tego, to właściwie trochę jesteśmy nieposłuszni Bożym przykazaniom. Jezus powiedział, bierzcie i jedzcie. Czy to jest przykazanie Boże? Bierzcie to, co ja zrobiłem dla was. Swoją krew przelałem. Bierzcie to, żebyście byli wzmocnieni, żebyście byli obmyci, żebyście byli wyrwani z mocy ciemności. Bierzcie to. W jaki sposób możesz to wziąć? W jaki sposób?
Wiara i wyznanie. Wiara bez uczynków jest martwa. Wiara i wyznanie lub jakaś decyzja lub jakieś działanie. Wiara i działanie. Wiara i działanie. Bierzesz. Jakim działaniem jest również Słowo? Takim samym jak Bóg przez Słowo stworzył wszechświat. Dlatego kiedy widzisz trudności w swoim życiu, to nie załamuj się przed nimi i nie wychwalaj ich, tylko wychwalaj Boga, który jest większy niż te trudności. I mów: Boże, pomimo tych trudności, które ja widzę, ja ogłaszam dzisiaj, że Ty jesteś moim Bogiem, tak jak śpiewaliśmy tą pieśń. Ty jesteś moim królem. Ty jesteś moim zbawieniem. Twoje królestwo przyjdzie do tej sytuacji, do tej sytuacji. Ty mnie przeprowadzisz. Ty wyprowadzisz mnie z utrapienia. Ty współdziałasz ze mną zawsze ku dobremu. Ty przeprowadzisz mnie przez tą sytuację. Jeśli czujesz w swoim sercu taką suchość, taką, jak to mówiliśmy czasami, pustynię, to powiedz: Boże, ja ogłaszam, że dzisiaj zacznie się zmiana w tej sytuacji. I zacznę odczuwać Twoją obecność, Twoje prowadzenie. A jutro będę się już modlił i czytał Twoje słowo. W namaszczeniu Twoim. Ogłoś to, dlatego że Słowo Boże mówi w Izajasza, że Ty masz mieć wpływ na okoliczności duchowe swojego życia, a nie być pod wpływem. Masz być głową, a nie ogonem. Amen? To jest taka zachęta, nie krótka, dosyć obfita, ale myślę, że warto tak troszeczkę nas czasami przypomnieć nam pewne rzeczy, tak? Zgadzacie się? Słowo Boże mówi, abyśmy przypominali sobie nawzajem.